Witam serdecznie w szóstym rozdziale gry Cryostasis Sleep of Reason. Rozdział nosi tytuł Pływy. Teraz tak. Tutaj mamy zablokowane drzwi. Jednak wystarczy spojrzeć w prawo, w lewo. Bum. By znaleźć odpowiedź, jak sobie z nimi poradzić, trzeba już na początku rozdziału zmierzyć się z mentalnym ego. Przy okazji całkiem sporo tych pojedynków z, z przeszłością będziemy mieli. Ten jest bardzo krótki i prosty. Jedyne co wystarczy zrobić, to schować się o tutaj. O. I gotowe. Proszę bardzo. Szkło nigdy nie trafiło tego grubego pana, a tutaj na tym śmiesznym biurku leży nowa broń. Najpotężniejsza chyba broń. No nie najpotężniejsza, ale w niektórych wypadkach. E, armatka wodna. Amunicja do niej jest praktycznie rzecz biorąc darmowa, no bo zbieramy ją w postaci sopli, które do tej pory rozwalaliśmy przy użyciu siekiery. Teraz, o ile będzie to tylko możliwe, będziemy je zbierać, aby móc je topić i używać w armatce wodnej. Proszę bardzo, drzwi się odblokowały, możemy iść dalej. O, zamiast rozwalać sopelki, zbieramy je do kolekcji. Proszę bardzo, kolejne starcie z mentalnym ego.
Don't even think of going up.
A flashback nam powie, co się stało, że ten koleś leżał na ziemi.
I'm warning you. Stop! Get down! I'm asking you! I make no promises!
Chyba nie tak to miało wyglądać. Dobra, koleś, zrobimy to za ciebie. Zamiast rzucać tym kluczem w kolesia, to biegniemy
Don't even think of going up. I'm warning you!
i zakręcamy zawór.
Stop! Get down! I'm asking you! I make no promises!
O. Z rury nie poleciała para, czy cokolwiek tam było i koleś wciąż stąpa sobie po rurach.
Get down, I said! Get down!
I nic więcej nie musimy już robić. Tylko czekać, aż koleś dojdzie tutaj i spuści nam drabinę.
There you go. Down these steps. Quietly.
Gotowe. Jak widać, nikt nigdy tu nie zginął, żadne zwłoki nie wiszą. Zawór został, a drabina spuszczona. Pięknie. Naprawiamy przeszłość krok po kroczku. Odpalamy ten generator. Idziemy dalej. Zbieramy sopelki. No, otwieraj. Schodzimy na dół, a na dole kolejny nieszczęśnik do uratowania. Nie ruszamy się, jak widać prąd syczy z tego generatora prosto do wody, więc się nie trudno domyślić, woda jest przyczyną śmierci tego kolesia. I byłaby przyczyną śmierci naszej.
What are you doing? We're all going to die here.
Dobra.
We'll freeze to death. And you only care for yourself?
Zamiast zasuwać na dół,
Let the people in. It's getting colder.
idziemy tak, tymi drzwiami
Two or three hours and that's it. Do you hear me? What's wrong? There's enough room in the reactor for everyone. For everyone.
i tymi.
Open up!
E, wkurza mnie to mrugające światło. Zrzucamy materac. I teraz tutaj, pod tą wyciągarkę, tu jest dziura. Idziemy po rurach. Najgorsze w tym całym flashbacku jest to, że no to światło tak mruga. Do pełnej ciemności trudno się połapać. Wskakujemy tutaj i wyłączamy generator. Proszę bardzo. Prąd już nie nam nie zagraża, możemy wejść do wody. Do wody. Tylko po to, żeby go z powrotem odpalić. Hm. Żeby odpalić tamtą windę. A materac, który zrzuciliśmy, który zrzuciliśmy, no, ma nam pomóc w dotarciu do windy. Proszę bardzo. Przeskakujemy do windy i możemy iść dalej.
Jak widać, na statku robi się, przynajmniej na tych pokładach robi się ciepło, więc wszystko zaczyna się topić, cała, cały ten lód. Nie zapominamy jednak, że wciąż jesteśmy w mroźnej Arktyce. No właśnie. Tu mamy przypomnienie. Zbieramy sopelki, o jak widać już mamy max, więc resztę sobie potłuczemy siekierą. Kolejna część opowieści o Danko.
And in the cold flashes of the lightning, the trees seemed to be live things that were stretching out long gnarled arms and weaving them into a net to catch these people who were trying to escape from darkness. And something cold and dark and fearsome peered at them through the dark foliage. It was a difficult trek, and the people who had set out on it grew exhausted and lost heart. But they were ashamed to admit their weakness, and so they poured out their anger and resentment on Danko, who was walking at their head. They began to accuse him of being incapable of leading them.
Tak. Idziemy dalej. Bardzo ciekawa miejscówka. Przejście blokują nam tutaj te dziwaczne łańcuchy z lodu. Trzeba je rozwalić. Niestety spuścić tego nieszczęśnika w dół. No ale cóż. Tu jeszcze jeden. Sorry. No, zapis. Tu znowu sople. Mamy pełno, że tak powiem, amunicji do armatki, więc tych możemy się pozbyć. O. Kolejny flashback.
Sir, I'm preparing a detailed report on the repairs. Would you say a week to get it all done?
Go to the lower decks and you can see for yourself.
They will explain to you that the repair time depends very much on the abilities of our crew members.
As well as the abilities of the captain to perform his duties, like getting the ship to its destination while keeping the cargo and crew safe. So, why don't you get to it, sir? Because the recent chain of events, how do I say it, cast a shadow over your competence.
Now listen here. Let me explain something to you. I am in command of this vessel until either I or my ship ceases to exist.
This is not your ship, sir. You are a member of its large crew tasked with a certain role, and in regards to its future, that might be decided sooner than you think.
Are you threatening me?
Here's a message from H Q, for a start.
Tak, to przy okazji był kolejny kluczowy flashback dla fabuły gry. Wow, to jest fajna, fajna scena. Coś chciałeś? Coś chciałeś? Wyglądasz jak stalker. Tam mam iść? No dobra. No przecież widzę cię, no. Dobra, tam, kumam. O, czekaj, flary sobie zbiorę. Już idę, nie pyskuj. Aha. Teraz tu. Odpalamy to światło. Ej, znowu ty? Gdzie teraz mam iść? O, zobacz, winda zjeżdża. Znowu jakaś wizja. Czego ten czarnuch chce ode mnie? Odwal się. Odwal się! Proszę bardzo, przed nami kolejny przeciwnik. Dziwny. Nie czekamy tutaj na niego, nie walczymy z nim tutaj. Wyciągamy za to armatkę. Wciąż nie atakujemy, nie panikujemy. Ogrzewamy się ładnie przy zaworze. Kucamy, żeby trochę bardziej zwiększyć naszą temperaturę. Wchodzimy do windy. Odpalamy windę.
Hmm. Teraz tak. Teraz czeka nas walka z tym dziwacznym pajęczakiem. I ona rozpocznie się w momencie, kiedy przekręcimy pierwszy z tych, znaczy nie, tamten, luk jeden. Kiedy odpalimy dźwignię tego przełącznika. Kiedy odpalimy ten przełącznik, wtedy pojawi się ten pajęczak. Teraz jak go pokonać? Najpierw zasuwamy w stronę drugiego przełącznika, żeby zwiększyć temperaturę otoczenia i czekamy, aż wszystkie cztery zawory zrobią się ciepłe. Kiedy już tak będzie, ciśniemy kolesia armatką wodną, żeby rozwalić te wszystkie jego cztery odnóża. Zostało jeszcze jedno. Proszę, załatwione. Wyciągamy teraz Mosina. Raz. Dwa. Koleś załatwiony. Czasem trzeba trzech strzałów, w zależności od tego, ile e, obrażeń zadamy mu armatką. A więc jeszcze raz, po wyjściu z windy odpalamy oba przełączniki, luku pierwszego, luku drugiego. Pojawia się pajęczak. Atakujemy go najpierw armatką wodną, by pozbyć się jego czterech odnóży, a potem dobijamy Mosinem. Dwa albo trzy strzały, w zależności od tego, ile obrażeń zadała mu armatka. O, możemy się ogrzać przy zaworach. Odpalamy windę i ciśniemy dalej. Dalej w sensie z powrotem, o. Jest korytarz, na którym byliśmy i te zamknięte drzwi. Przechodzimy tutaj i tutaj kończymy rozdział numer sześć. Dzięki za oglądanie i zapraszam do rozdziału siódmego.